Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Luigi Cramp. Dziś taki film sobie nagram dla Was yy, o nowych rybach do zbiornika pięćset czterdzieści litrów. Tutaj już godzina dwunasta. Zbiornik akurat zaczyna się tutaj rozświetlać, bo o dwunastej tutaj się światełko włącza. I postanowiłem tutaj dopuścić sobie długie, długo wymyślane ryby już przeze mnie, bo wymyśliłem sobie tutaj pewien gatunek ryby, który po prostu chciałem mieć tutaj w tak dużym zbiorniku, ale był deficyt z tą rybą u nas na rynku tutaj w poblisku. Kolega tam wspominał, że w jednym miejscu jest, ale jakoś nie było nigdy czasu też podjechać. A dzisiaj miałem po prostu taki wolniejszy, wolniejszy dzionek, to postanowiłem udać się w te miejsce, czyli na Barlickiego pięć, <clears throat> osiedle Witosa w Katowicach. Polecam serdecznie ten sklep. Bardzo fajna obsługa, bardzo dużo ryb, zdrowe wszystko. I postanowiłem sobie zakupić haremik, czyli samca i dwie samice pewnej ryby. A jaka to ryba? To już Wam pokazuję. Tutaj tylko dodam jeszcze, że zakupiłem też jeszcze jedną rybę. Jest to samiec apistogrammy Borelli Opal, ponieważ tutaj sam, samczyk, który był, to no niestety padł. Dwie samice zostały, także spróbujemy jeszcze z jednym samcem. Jest to trochę większy samiec, także Wam pokażę. A tutaj już ustawiam statyw i biorę się za odpakowywanie tych ryb, które dzisiaj nabyłem. Tak, tutaj sobie już pozwoliłem przygotować wiadereczko. Dzisiaj bez mikrofonu, bo to takie szybkie nagrywanie, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze słychać. Też w domu nikogo nie ma, to można troszkę głośniej gadać. Zaczniemy sobie tutaj od tej pielęgniczki. No, fajny samiec, dorodny, może wstanę. Dobra. O. Fajny samiec apistograma Borelli Opal. Zaraz sobie go tutaj otworzymy, wpuścimy do tego mniejszego pojemniczka.
Okay, żeby przeprowadzić mu aklimatyzację. A tutaj, moi kochani, trzy tłuste ryby do pięćset czterdzieści. Są to gurami syjamskie. No, dość duże są, naprawdę, jak pół mojej dłoni. Daleko z nimi nie jechałem, także są w takim worku. Wiadomo, no nie ja to pakuję, także zaraz sobie je wpuścimy to do wiadra. I też przeprowadzimy im aklimatyzację. Duże sztuki. Są to bardzo fajne sztuki. Postaram się Wam jedną pokazać, żeby za długo jej też nie trzymać. Pyk. Dobra. Do wiaderka wpadła. Te rękawiczka są bardzo śliskie, ale nie chcę ich brać na gołą dłoń. Proszę. Duże sztuki. Bardzo piękne ryby. Jest samiec i dwie samice. Także teraz sobie przeprowadzimy aklimatyzację tych ryb. No i po aklimatyzacji opowiem Wam trochę o nich. No i wpuścimy je sobie i pokażę Wam, jak się one prezentują w zbiorniku. A tutaj już w pojemniczku borelka. Aklimatyzację będę oczywiście przeprowadzał kropelkowo i potem sobie ryby wpuścimy. A tutaj oczywiście pięćset czterdzieści już otwarta, światełko się rozświetliło. Także widzimy się za pół godziny.
No jeżeli chodzi o te gurami syjamskie, ryby przyjechały do Europy w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Są to ogól-, są to w ogóle labiryntowce, wiadomo, no jak gurami, nie każdy gurami zna, czy tam dwuplamy, dwuplamy mozaikowe, całujące. Są też odmiany złote, hodowlane. Ryba ogólnie jest o usposobieniu spokojnym, może połączyć się, yy, może ogólnie rozmnażać się z innym gatunkiem gurami, przez to też potem właśnie są odmiany hybrydowe, na przykład z dwuplamym ludzie łączyli. Yy, ryba ta ogólnie rośnie do dużych rozmiarów, zresztą co możecie też zauważyć tutaj u mnie w wiaderku, co jest. No one już są konkretne, mają te dziesięć dwanaście centymetrów na pewno. Samiec jest dość duży. Yy, w naturze no, do dwudziestu pięciu centymetrów te ryby dorastają, też tam poławiali takie ryby, a w zbiornikach tak myślę maks do dwudziestu centymetrów one mogą rosnąć, nie? Także ryba jest dość duża, no ale jest spokojna, wiadomo, no, odżywia się wszystkim, co jej wrzucimy, nie są to jakieś specjalnie wymagające ryby. Yy, wiadomo, no, że trzymamy je w dużych zbiornikach z rybami odpowiedniej wielkości też, nie? Wiadomo, u mnie brzanki Denisona są bardzo duże, te gurami mozaikowe, które tutaj posiadam, też są dość duże. Kosiarki, a wiadomo, drobnica typu gararufy też kiedyś podrosną, no a reszta to jest, są ryby, których praktycznie nie widać, nie? Typu przylgi chińskie, piskorki. To są ryby bardziej w ekipie sprzątającej, no nie są one tak wyeksponowane i nie są narażone na kontakt z inną większą rybą. Także reasumując, gurami syjamski, jeżeli kto, komuś się podoba, wiadomo, nie są to ryby jakieś pięknie kolorowe i nie każdy te ryby będzie lubiał, ale jeżeli chodzi o mnie, to dla mnie ryba nie musi być różowa czy tam czerwona, nie? Dla mnie jest, ja inaczej odbieram piękno ryb. Patrzę na zachowanie, na usposobienie i właśnie ten gatunek ryby tutaj chciałem sobie do tego zbiornika wpuścić. Myślałem pierwsze nad grupką sumików szklistych, lecz stwierdziłem, że zbyt dużo jest tutaj ruchliwych ryb i no te sumiki szkliste nie będą tu miały zbyt dobrze. A jeżeli chodzi o te gurami syjamskie, to nie dość, że one wypełnią tutaj, zakompozytują tutaj całą objętość tego zbiornika, a druga sprawa, no też będą czuły się dobrze, ponieważ no jest ta przestrzeń tutaj dla tych ryb, śmiało coś tutaj można wpuścić, rośliny, duża przestrzeń do pływania, piasek, także myślę, że będą miały tutaj się bardzo dobrze. No i co tutaj dużo mówić, no. Więcej informacji, jak będziecie chcieli, możecie zawsze zaczerpnąć sobie z internetu, ale też tak postanowiłem właśnie nagrać ten film akurat o syjamskich, no bo bardzo mało, bardzo mało się widzi w innych zbiornikach, przeważnie są to albo mozaikowe, albo dwuplamy, jeszcze u tych starszych akwarystów, a o syjamskich bardzo mało się słyszy, nie? Także yy, To by było w sumie na tyle z opisu tej ryby. Ja biorę się za aklimatyzację jej, a później nagramy sobie, jak je będę wpuszczał już i pokażę wam, jak się prezentują w tym zbiorniku. Nie bójcie się. Dobra, po aklimatyzacji postanowiłem jednak założyć mikrofon, żebyście mogli lepiej słyszeć wszystko, żeby ten dźwięk był lepszy. Ja sobie takie większe ryby wpuszczam ręką, nie używam żadnych siatek, lecz używam do tego wszystkiego rękawiczek. Wiadomo, temperatura ryb, a temperatura człowieka prawie o dziesięć piętnaście stopni różnicy, nie? W pierwszej kolejności wpuszczę sobie tutaj tą apistogramę. Znalazł się operator, żona. Piękna sztuka, nie męczymy jej. Puszczamy ją do zbiorniczka. Dobra, ryby ja sobie później nagram sam, wiesz? Nie musisz ich teraz nagrywać. I oczywiście daj stop na chwilę. Oczywiście rękę trzeba przepłukać. I teraz sobie tutaj wpuścimy te gurami. Piękne. Jedna sztuka poleciała. Samica bardzo ruchliwa. Samica poleciała. Wyciągając ogólnie takie ryby dłońmi z wiaderka, wiadomo, wedle możliwości, też nie są one tak narażone na zaplątanie się w siatkę. Tym bardziej, że tutaj mam bardzo mało miejsca przez tą pokrywę, no i bezpiecznie jest to zrobić dłońmi.
Ryby wpuszczone. Zaraz Wam pokażę w pełnej okazałości, jak one się prezentują. Dobra, samiec gdzieś tam się schował. Ale tutaj są oto te dwie, sami, dwie samice. Bo tam to była samica. Później Wam pokażę. Zresztą możecie zobaczyć, jak, jak się prezentują one, nie? Jakie są, jakiej są wielkości w porównaniu do tych mozaik. W porównaniu do tych żanek Denisona. Naprawdę piękne ryby. Piękne, duże sztuki. Będą tutaj robiły naprawdę fajną robotę. Fajny efekt. I znowu nowa ryba do kolekcji. Tutaj siedzi za korzeniem samiec. Bo wam go pokazać jeszcze. Wiadomo, no ryby przyszły tutaj z środowiska, gdzie były na gołym szkle, bez żadnej aranżacji. Muszą się zaklimatyzować, ale on jest potężny. Samiec potężny jest. Ale piękny. Tutaj gurami mozaikowe już się zainteresowały. Super się prezentują. Zbiornik dostał nowe smaczki w postaci pięknych ryb. Także teraz nic jak obserwować i cieszyć swoje oko nowymi rybami. Dobra, będę Was na bieżąco informował, jak się mają ryby, co zauważyłem, co zaobserwowałem. A na dzień dzisiejszy to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę miłego dzionka. Cześć.